Z tej strony Damian i Maciek.
<laughs> Siema widzowie.
Janka.
Sprawdzamy misję. I gramy w Brawl Stars.
Sprawdzam teraz, będziemy... Tak, właśnie. Misję sprawdzam, muszę zagrać trzy razy, wygrać muszę Dickiem, albo B, albo Ems. Właśnie. I muszę trzy wygrane. Jedź za dwieście.
Co gramy?
No tak. Rankedy mam za pięćset, więc rankedy.
Kiedy?
Tak, ja to wybieram.
Okej.
Tak, właśnie. No i gramy! Dobra. Maciek też jest youtuberem, tak jak ja. M. Maciek jest, że ja YouTubie M A C C C C. Cztery razy C. Tak?
Jakoś tak.
Właśnie. I, i jest ja pisane. Pisałem. Fajna jest to? Bardzo. Prawda, Maciek?
Takie.
Stoi nam kolano. Nie!
Mhm.
No nie! Potem tobie, Maciek. Po co mu podałeś?
Hmm.
Mogłeś mnie nie podawać. Chciałem, chciałem obronić.
Szybko poszło.
Ale z złą stronę poszłem. Łe. Łe. O, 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 o. Czekaj. No i zakładam se... Może nie gram blankety jednak.
Wow.
A gramy Japan. Bo mam ja tę misję. O! On jest dobry. I ma nawet misję. O, i nawet jest dobry bardzo.
Mhm. Tak.
No jest dobry bardzo, Maciek. I nawet wkurzający. Ja mnie jest bardzo, bo mnie cały czas on rozwala.
Tak.
Tak.
Mhm.
Szkoda. Niedobry.
Niedobrze.
A ja nim teraz gram. Mam skina do niego. Tu, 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 tu.
No po.
Ma. Nie. Nie. Dobra. Ły. Bu.
Ja do ciebie.
P, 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 p. P. Dobrze, Maciek?
Dobrze.
Idzie? Mogłem wziąć Cesi, bo ona jest mocna, ja to.
Du.
Tak.
Du.
E, działku. Rozwaliło mnie. Ta mała bestia.
Mała bestia. Dobrze.
O, dobrze. Co ja ci?
Wygrywamy.
Tak mnie Play zabiła. To Cesi.
O,
Wow, nie!
no nie. No idzie, dobrze.
Szybko idziemy. Szybko idziemy.
Idzie, idzie, idzie.
Idźmy, idźmy, idźmy. I dobrze. Opijam, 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 opijam! Opijam to mocno. Opijam to mocno.
Koniec.
Ja, mo, ja mocno.
Wygraliśmy.
Maciek, ja mocno to opiłem. Zabiłem Piper. Właśnie. Nawet. Je, zagraj ponownie.
Wygraliśmy. Zagraj ponownie. No to gramy dalej w to samo.
No właśnie, nawet mi się spodobał w ogóle nawet.
No, jak się tak łatwo wygrało, to łatwo się spodobać.
Właśnie mogłem wziąć Cesi. Mogłem wziąć, bo nawet jest, Cesi nawet jest dobra, ja, jabat. Mega dobra jest, bo ma swoje działko. Więc nawet mogłem wziąć ją.
Ma swoje działko.
Uj. Lecę z drugiej strony! Au! Nie, prawie! Play walnąłem! Play walnąłem i się save. Stoi, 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 stoi.
O, ho, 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 ho.
Yes! Walnąłem save. Nie wiem, ale oni wygrywają.
No. No to ma zero
Rozwaliłem biednego już.
Popiłem im trochę sobie.
To dobrze.
Ale przegrywam.
No.
Mogłem wziąć coś. Mogłem wziąć. Bo przegrywam.
Mhm. Spokojnie.
Pewnie przegrałam.
Pewnie tak.
A nawet możemy odbić to.
Ten Max mnie denerwuje, bo jest strasznie szybki.
No mnie też bardzo. Myślałem, że to, to zmie...
Przegraliśmy.
zmieniam ja trzeci tylko. Właśnie.
Mhm.
O, tak, siup. Szybko otworzyłem go. To cześć, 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 cześć. Cześć, cześć. O, jest. Mam ją ja mutacji. Tutaj! Dobra jest! Kluka jajmocniejsza, Maciek. Nawet jest.
Mhm.
Po pierwsza to jest ta czerwona. Tak?
Mhm.
Powiedzieli lepsza czerwona.
Mhm.
Maciek. Ja wiem, gdzie to jest. Daj, ja, ja mogłem ci pokazać. Bo ja wiem, gdzie to było za darmo.
<laughs> Mm.
Ja mogłem ci to pokazać. Ja to odbierałem.
No tak, rozumiem.
Jak mam? Cześć! Ja nie wiem, jaki atak za to z tą mutacją. Nie wiem. W ogóle nie wiem. Niu, niu, niu. Ej! Kto to zrobił? No kto to robi? No kto to robi? Nie, my im.
O.
Mówiłem, że my im.
Wygraliśmy.
Jeszcze zagraj ponownie. Jak jeszcze jeden raz wygram, to dostanę dwieście. To dostanę dwieście.
No to super. O, wszyscy zagrają.
Mm?
Ponownie.
Mm?
Cała drużyna. Cała drużyna ponownie zagra.
No właśnie. Musimy ich rozwalić. A nie przegrać!
No.
O kurde.
Ale moc.
Nie rozwaliłem, no.
Ale moc.
Ale to są mocni.
Ale moc.
Wyganiamy ich. Wyganajcie ich. Tak jak ja. On kampi, on kampi.
Kto kampi? Kto kampi?
No, ten z tamtej drużyny właśnie to był blisko Hank.
O, nie.
On kampi. Kampił ja naszą. Kampił, Maciek. Nie wiem czemu kampił. To jest moje?
O, nie.
Nie. Pomaga nam moje działko. O.
Tak, działko jest super.
Już nie. Już nie pomaga. Łeb. Podniszczyli ją. Jej.
Zniszczyli. Co za paskudnicy.
No właśnie. Łe.
Niedobre powtórzenie. Super. Super. Chyba przegraliśmy ten mecz.
Tak. Ale ja już kończę, jak Iwan.
Dobrze.
Pa, pa, widzowie.
Pa, pa.